Mafie służby loże, szczęść Boże! Witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła XD20. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy temat Ukrainy, a gośćmi programu byli Urszula Nowogórska i Janusz Korwin-Mikke. Zapraszam do oglądania. A i żeby zaoszczędzić kilku komentarzy, bo na pewno takie będą, o kamerki, następnym razem już przypilnuję, żeby było wszystko dobrze ustawione.
Czwarty dzień już prowadzona zbrojna agresja Rosji na Ukrainę. Jak Państwo oceniają naszą postawę jako Polski oraz co robimy dobrze, co powinniśmy zmienić?
Czwarty tydzień?
Tak jest.
No nie, a nie dzień. Czwarty tydzień, tak. No cóż, no Polska nie jest stroną w tym konflikcie. Sympatię mamy oczywiście dla Ukrainy, zawsze ma się sympatię dla mniejszego, słabszego, prawda, zaatakowanego bez żadnych szczególnych powodów i tak dalej. No a ponadto w interesie Polski jest, żeby Ukraina wygrała tę wojnę i na tyle osłabiła Rosję, żeby Łukaszenka się wyłamał ze zbira, prawda? To jest w naszym interesie, bo największy błąd polskiej polityki było to, żeśmy dopuścili do tego, że jego ekscelencja Włodzimierz Putin zdołał zesterroryzować jego ekscelencję Aleksandra Łukaszenkę i zmusił go wreszcie do wejścia tego zbira, prawda? Od tej pory możemy mieć na granicy wojska rosyjskie. Jeżeli Rosja zostanie osłabiona, to na 100% prezydent Białorusi się wyłamie <laughs> i powie, że nie no, skąd on żadnej agresji, broń Boże, nie robił, nie no, <laughs> skąd on zawsze był neutralny. I do żadnego zbira nie chciał wchodzić, zmuszono go widać. Tak na pewno zrobi i o to chodzi.
Nie, no ja uważam, że w ogóle w XXI wieku, kiedy oglądamy to wszystko, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, powiem szczerze, to są takie obrazki jak z filmu, który gdzieś tam jakiś czas temu każdy z nas oglądał. Nie ma miejsca na agresję, nie ma miejsca na okrucieństwo, nie ma miejsca na wojnę. To jest ten moment w historii świata chyba, myślę, że jedynie wspólne działania, jednomyślność w ramach różnych struktur i paktów może sprawić, że tak jak tutaj prezes powiedział, możemy doprowadzić do tego, że dojdzie do zawarcia pokoju na Ukrainie i skończą się działania wojenne i skończy się tęsknota ludzka i krzywda ludzka, bo chyba wszystkim na tym najbardziej zależy.
Wie pani, pani mówi jak zacna kobieta, ja mówię jak mężczyzna. I niestety jak spór między dwoma państwami jest nierozstrzygalny, no to niestety musi dojść do wojny, bo inaczej tego nie ma jak rozstrzygnąć. Prawda? Wojny są rzeczą normalną.
No tak.
Wojny są rzeczą normalną.
Codziennie na świecie jakaś wojna jest praktycznie. Praktycznie, także musimy się pogodzić z tym, że wojny będą się zdarzały, bo wojny powinny być prowadzone kulturalnie. No. Przede wszystkim zanim się napadnie na inny kraj, to trzeba jakieś ultimatum ogłosić, prawda, jak zrobiła Austro-Węgry przeciwko Serbii, prawda, powiedzieć, że jeżeli to, to, to nie zrobicie, to napadniemy. A tu się najpierw przez 2 miesiące straszy cały świat, prawda? Potem, kiedy wszyscy są już absolutnie pewni, że żadnej wojny nie będzie, nagle się napada bez słowa ostrzeżenia. No, tak się po prostu nie robi.
To prawda, tym bardziej, że to też bardzo wpływa na to, co dzieje się w naszym kraju, no bo przecież nasze położenie zgoła historyczne, ciężko doświadczone wskazuje nam na to, że no wojna za naszymi wschodnimi granicami nie jest niczym dobrym w perspektywie dłuższego czasu.
No, udało się, całym marzeniem, no pani jest młodą kobietą, pani nie zna dawnych czasów, ale
Bardzo dziękuję, już nie taką młodą. <laughs>
wszyscy, to będzie w PZPR-ze czy w opozycji i tak dalej, wszyscy się kształcili na paryskiej kulturze. Tam się mówiło, że niesłychanie ważnym elementem, jeżeli chcemy, żeby Polska była naprawdę niezależna, to jest niepodległość Ukrainy, o Białorusi się nawet nie marzyło. No i teraz mieliśmy już niepodległość Ukrainy i Białorusi, żeśmy to przefajfunili, prawda? Przefajfuniliśmy to potwornie, doprowadzając do powstania Zbira, prawda? Do wejścia Białorusi do Rosji. Myśmy atakowali tego biednego Łukaszenkę, który się bronił jak mógł przez 22 lata. No i tośmy zrobili. No i teraz znów jesteśmy między Niemcami a Rosją. Że to nie byliśmy między <laughs> Niemcami a Rosją, byliśmy między Niemcami a Ukrainą. Prawda? Zupełnie była inna sytuacja. W tej chwili się pogorszyła nasza sytuacja geopolityczna i moim marzeniem jest, żeby wróciła ta, która była sprzed 5 listopada ubiegłego roku, kiedy to Łukaszenka Bielaczek podpisał te 28 porozumień z Federacją Rosyjską. Może to się uda, może to się uda, aczkolwiek pani mówi o tym, co pani widzi w telewizji. Widzi pani zakłamaną rzeczywistość. To jest tak, jakby pani oglądała wojnę niemiecko-polską oczami Goebbelsa. No niestety, niestety to jest całkowicie zakłamane. Gdybym patrzył na to, co się dzieje, to już dawno bym powiedział, że Ukraina tę wojnę wygrała. <laughs> Ale tak nie jest, zapewniam panią. Mamy cenzurę potworną, nie można nawet zajrzeć, zacytować tam Izwieści czy rosyjskich źródeł, bo od razu jest blokada. Jest to cenzura gorsza niż proszę pana, pani goebbelsowska cenzura za drugiej wojny. Oni mogą, kontrolują Facebooki, wszystko. Już nie mówię o prasie. Także ostrzegam panią, że ma pani nieprawdziwy obraz wojny. Ku mojemu zdumieniu dzisiaj przeszło, słyszałem, nie pamiętam czy w radio, czy gdzieś, słyszałem, że Rosjanie zajęli jakieś miasto, no i powiedzieli mieszkańcom, że nie mają co się obawiać, prawda, nic się nie dzieje i w ogóle spokojnie się odblokowali i nic się nie dzieje. Także oczywiście tak nie jest. Oczywiście tak nie jest.
Tym, że ja oglądałem, proszę Państwa, oglądałem wczoraj, właściwie w nocy z wczoraj na przedwczoraj, oglądałem ukraińską telewizję i byłem zszokowany. Było tam 11 tematów w wieczornym dzienniku. Nic o wizycie naszego premiera, bo już przedtem coś tam mówiono. Ale o ewakuacji Mariupolu mówiono dokładnie tak, jakby nie było żadnej wojny, tylko mówiono, że no, zmienia się turnus w Międzyzdrojach i w czasie pakują manatki. Pokazywali też ludzie w domu spokojnie się biorą, pakują i tak dalej. Nic, żadnych bomb, żadnych wybuchów, nic. Jak nazajutrz rano zajrzałem tam, no to w Kijowie trafiło gdzieś w dach, no nie ma ofiar, strażacy już naprawiają spokojnym tonem. U nas jak gałąź spadnie na dach, to 3 razy większa histeria jest. Także podziwiam Ukraińców za spokój. Natomiast my robimy znacznie większą histerię niż ona jest na Ukrainie. Widzimy zupełnie inną wojnę niż tę, która jest w rzeczywistości. Ona jest zdumiewające, co się dzieje naprawdę. To zdumiewające, co się dzieje. Nie mogę tutaj tego rozwijać, bo to jest temat na obszerny wykład, ale to zupełnie nie pasuje do obrazu wojny, który wynosimy sobie z podręczników. Prawda? Zupełnie inna wojna. Nie wiem dokładnie, jak ona jest prowadzona, ale reguły są zupełnie inne.
Pani Urszulo, czy ma pani coś do dodania, czy ewentualne sprostowanie pana prezesa?
Nie no, słucham prezesa z wielką uwagą i to nie jest tak, panie prezesie, że ja bazuję tylko na tym, co widzę. Owszem, widzę, bo muszę słuchać, bo taka też nasza rola jako posłów jest. Natomiast powiem szczerze, jak głębiej się w to wszystko, że tak powiem, wgłębimy, jak się zacznie analizować wszystko to, co gdzieś tam instynkt również i rozsądek podpowiada, to rzeczywiście zgoła to, co widzimy, czasem wygląda zupełnie inaczej z tym, co się dzieje w rzeczywistości. Natomiast zawsze ja zalecam przede wszystkim, żeby nie ulegać emocjom, żeby analizować to, co dzieje się tak naprawdę i wyciągać wnioski nie na podstawie tego, co słyszymy i widzimy, tylko na podstawie rozsądku, wiedzy i doświadczenia historycznego. Bo my musimy sobie uświadomić jedno, panie prezesie, ja jestem pokoleniem, które wojny nigdy nie widziało. Ale moi rodzice i moi dziadkowie żyli w czasie wojny i opowiadali straszne rzeczy. I jakkolwiek musimy pamiętać o tym, że to, co mamy, to musimy o to bardzo dbać. Nie możemy tego lekceważyć, nie możemy tego przehandlowywać, musimy o to po prostu dbać, bo to jest w interesie tych, którzy teraz żyją, ale w interesie również tych, którzy po nas przyjdą. I to jest to dziedzictwo narodowe, które musimy przekazać naszym następcom. I w takim, myślę, kierunku musimy też mówić. Myślę, że prezes się ze mną zgodzi.
No tak, ale jak mówimy o historii, no to pamiętajmy, że według danych ONZ-u zginęło w tej chwili 1500 czy iluś tam Ukraińców. Być może zginęło już 3000 czy 4000, ale chcę przypomnieć, że w jednym nalocie na Hamburg, który zarządził Hitler, tu Churchill, zginęło 42 tysiące ludzi, prawda? Także to jeden nalot z tamtej wojny, tak żebyśmy porównywali te liczby. Jak się mówi, prawda, że porównuje Putina do Hitlera, no to bądźmy poważni, to są zupełnie inne liczby, zupełnie inne dane i to jest absolutnie nieporównywalne. Natomiast niech pani zobaczy, no wojna trwa, a my sobie spokojnie jedziemy salonką nasi przywódcy jadą sobie do Kijowa, który podobno jest oblężony przez Rosjan, tutaj palące domy, wali się wszystko, a i spokojnie jadą sobie pociągiem, rozmawiają z prezydentem, wracają sobie spokojnie pociągiem. Według rozkładu jazdy, bo pociągi jeżdżą normalnie. No ja się nie zgadzam z oceną, że ta sytuacja ma jakiekolwiek powody gospodarcze. Chcę przypomnieć, że jeszcze 2 dni przed atakiem Putina Ukraina blokowała przejazdy do Polski transportów kolejowych, ale to nie z tego powodu jest wojna. Wojna jest z powodów no, najprawdopodobniej takich, że Rosja nie chce dopuścić do tego, żeby NATO postawiło nogę na Ukrainie, a być może ma jakieś ukryte, znacznie poważniejsze zamiary w stosunku do Ukrainy. To można. Natomiast ten wyjazd, ja oceniałem, że to jest tylko i wyłącznie zagrywka przedwyborcza, że tak powiem, przynajmniej w przypadku Słowenii. Słowenii ma to wymiar propagandowy tylko i wyłącznie, żeby nie mówili, że Jego Ekscelencja Kaczyński i Morawiecki są przeciwko Ukrainie, tylko i wyłącznie taki. Tymczasem, jak się okazuje, tam widziałem strasznie ponure miny tych premierów, jak odjeżdżali, żegnali się z jego ekscelencją Włodzimierzem Zełenskim. No i odnosiłem wrażenie, że oni tam po prostu ich wymyślał, że przyjechali nie wiadomo po jaką cholerę, tylko się sfotografować z nim. Natomiast jego ekscelencja Jarosław Kaczyński przedłożył tam wniosek, który jest szokujący zupełnie, żeby zrobić jakąś misję NATO na Ukrainie, żeby ta misja nie była bezbronna. Czyli krótko mówiąc, za wszelką cenę chce zrobić trzecią wojnę światową. Chce, żeby wciągnąć NATO w ten konflikt. No, na co on ma jakieś kontakty z jakimiś Amerykanami z kręgów, które prą do wojny. Nie wiem, no tam dokładnie z którymi. Ale to nie jest opinia amerykańska powszechna. Większość Amerykanów nie chce tej wojny. Zresztą mało kto chce teraz przeżywać wojnę atomową. Ja wiem, że dawno wojny nie było i to jest ciekawe, ciekawe doświadczenie, ale ja nie mam ochoty na wojnę atomową i nie chcę się przyłączać do ludzi, którzy chcą wciągnąć Polskę w wojnę. Wojnę nie widzę powodu, nie widzę interesu dla Polski. Rosja nie ma żadnych pretensji terytorialnych do Polski, w odróżnieniu od Ukrainy, nawet zwracam uprzejmie uwagę. Także jeżeli dzisiaj na przykład napisałem, że przed chwilą, że w interesie Polski jest zwycięstwo Ukrainy, ale nie druzgoczące, bo powiedzmy sobie, taka możliwość też istnieje. Że coś się w Rosji załamie, zacznie się rozpadać Rosja, Republika Syberyjska, prawda, zacznie tam grozić. Tak, tam są tendencje odśrodkowe w Rosji też. No i nastąpi smuta i Ukraina się bardzo wzmocni i ten. To jak tylko się wzmocni, za 2 lata zażąda Przemyśla, Chełma, Łemkowyny, nie łudźcie się państwo. Taka jest logika dziejów. Także nie jest w naszym interesie, żeby Rosja się rozpadła, a Ukraina zanadto wzmocniła. Takie lekkie zwycięstwo Ukrainy, żeby się wzajemnie Rosja z Ukrainą nie lubiły, jest w naszym interesie. Ale nie rozpad Rosji. Trzeba myśleć zawsze o przyszłości. Tak samo jak Anglia zawsze dbała, żeby Niemców zupełnie nie zniszczyć, prawda? Bo pamiętała o tym, co może się stać, prawda, jak się całkowicie zniszczy. Trzeba myśleć o przyszłości, nie tylko o dniu dzisiejszym. No tak, bo my uważamy, że ta ustawa będzie służyła tak samo jak za sanacji, gdzie też zbierano pieniądze, prawda, Fundusz Obrony Ojczyzny i tak dalej, do rozkradzenia tych pieniędzy przez rząd. Rząd nie wyda tych pieniędzy właściwie, z przykrością muszę to powiedzieć. No widzę, jak w tej chwili są wydawane te pieniądze. Przede wszystkim mówiłem od lat, jak pan zajrzał na moje tam tweety, Facebooki, publicystykę w najwyższym czasie i gdzie indziej. Czołgi i helikoptery to jest broń XX wieku, już przestarzała w tej chwili. Jedna rakietka za 10 tysięcy rozwala czołgi, przerabiają na trumnę dla żołnierzy, helikopter jeszcze taniej rozwalić. I tłumaczyłem, że nie to drony, trzeba lasery, tam rakiety i tak dalej, żadnych tam czołgów i ten, bo oni kupują te czołgi, bo łapówka za czołg jest wyższa, bo czołg jest drogi i za to się bierze większą łapówkę za kupienie czołgu. I ta wojna pokazała dokładnie, że właśnie Ukraina uzbrojona właśnie głównie w drony, właśnie w tego typu broń, no jakoś walczy przeciwko o wiele potężniejszym siłom rosyjskim uzbrojonych w czołgi. Czołgi to lecą sobie. Czołgi to stoją, zapychają drogi i właściwie Rosjanie nie bardzo wiedzą, co z tymi czołgami robić. No, także zdecydowanie no, dajemy wyraz braku wiary w ten rząd.
Nie wierzymy, że on to dobrze robi. No z drugiej strony głosować przeciwko to też jakoś tak głupio, prawda? Więc żeśmy się wstrzymali. Ale naiwność Platformy Obywatelskiej, która wierzy, że ten rząd weźmie te pieniądze i wyda je dobrze na obronę ojczyzny, jest przerażająca zupełnie. Jest przerażająca.
No, ja głosowałam za tą ustawą, bo uważam, że zważywszy na to wszystko, co się dzieje, na położenie geopolityczne, na zagrożenia, na refleksję, którą wszyscy powinniśmy w sobie znaleźć, wzmocnienie polskiego wojska, polskiej obronności jest na pierwszym miejscu. Natomiast
No tak, ale tego domagali od dawna. No.
proszę?
Nie, ja mówię, myśmy się tego domagali od dawna, jako partia Korwin się od 20 lat domagamy, prawda? Więc, no ale no.
Natomiast uważam, że w pierwszej kolejności, tak jak powiedziałam, trzeba dać możliwość różnych inwestycji i zakupu różnego rodzaju technologii, nowoczesnych technologii, które powinny być w XXI wieku i powinny dać bezpieczeństwo naszemu państwu, ale również uważam, że znaczna część tych pieniędzy, która będzie wydatkowana na dozbrojenie, na rozwój, powinna być i powinna trafiać do polskich firm zbrojeniowych. Uważam natomiast, że wszelakie zmiany, które zmierzałyby do zmiany struktury, powinny być przełożone na czas późniejszy i powinny być bardzo dokładnie przemyślane i przede wszystkim przeanalizowane i skonsultowane, bo to są bardzo poważne działania i tutaj na błędy pozwolić sobie nie można.
Zanim dam odpowiedzieć panu prezesowi, przepraszam.
A ja mam pytanie. Ja mam pytanie do wielce czcigodnej pani posłanki. A jeździ pani samochodem polskiej produkcji?
Nie jeżdżę samochodem polskiej produkcji.
No i dlaczego się pani domaga, żeby polski żołnierz jeździł czołgiem polskiej produkcji?
Ja nie mówię, żeby jeździł, panie prezesie, czołgiem polskiej produkcji, natomiast uważam, że w dobie XXI wieku, kiedy rynki wzajemnie się przenikają, a COVID pokazał, że został przerwany łańcuch dostaw, to uważam, że powinna być współpraca międzynarodowa w zakresie wymiany podzespołów. I takie jest moje zdanie. I dlatego uważam, że powinniśmy się wyspecjalizować w jakiejś dziedzinie, ktoś inny powinien się wyspecjalizować w innej dziedzinie i pewne branże powinny w Europie być. I nie powinniśmy bazować na tym, co dzieje się daleko poza naszymi granicami.
Wojsko powinno być zabijacy, a nie kandydaci na emeryturę. I to są pieniądze, które idą na emerytury dla wojska, no oczywiście obiecane trzeba już w tej chwili wypłacać, ale nie można na przyszłość obiecywać. Trzeba po prostu płacić żołd i nie obiecywać emerytur. To jest zupełnie inna filozofia, zupełnie inni żołnierze są nam potrzebni. Aha, jeszcze jedna uwaga. Wiek. Czy państwo sobie zdajecie sprawę, że przeciętny amerykański szeregowy ma 19 lat i jest kawalerem?
Przeciętny polski żołnierz szeregowy ma 32 lata i ma już żonę i dwójkę dzieci. Ci ludzie nie będą ryzykowali swoją głową w obronie ojczyzny. Oni myślą o tym, jak tu wrócić do żony i dzieci. To nie są żołnierze, którzy będą się bili do upadłego.
Pani poseł, ma pani coś do dodania?
No ja się kategorycznie nie zgadzam, dlatego że uważam, że w polskim wojsku naprawdę jest wielu doskonałych żołnierzy i wysokiej rangi specjalistów w różnych dziedzinach, bo tam są nie tylko żołnierze, ale tam są absolwenci uczelni technicznych, tam są absolwenci różnych innych kierunków, które wykorzystywane są szeroko w wojsku. I uważam, że ich kwalifikacje są rzeczywiście bardzo wysokie i sprawdzają się w tym, co robią. Owszem, potrzebują sprzętu i potrzebują dobrego wynagrodzenia. I tak powinno być.